Bolesław Prus z Legend dawnego Egiptu. Patrzcie, jak marne są ludzkie nadzieje wobec porządku świata. Patrzcie, jak marne są wobec wyroków, które ognistymi znakami wypisał na niebie przedwieczny. Stuletni Ramzes, potężny władca Egiptu, dogorywał. Na pierś mocarza, przed którego głosem pół wieku drżały miliony, Padła dusząca zmora i wypijała mu krew ze serca, siłę z ramienia, a chwilami nawet przytomność z mózgu. Leżał jak powalony cedr, wielki faraon na skórze indyjskiego tygrysa, okrywszy nogi triumfalnym płaszczem króla Etiopów. A surowy nawet dla siebie zawołał najmędrszego lekarza ze świątyni w Karnaku i rzekł: Wiem, że znasz tęgę lekarstwa. Które albo zabijają, albo od razu leczą. Przyrządź mi jedno z nich, właściwe mojej chorobie, i niech mi się to raz skończy. Tak, albo owak, lekarz wahał się. Pomyśl, Ramzesia, szepnął, że od chwili twego zastąpienia z wysokich niebios Nil wylewał już sto razy. Mogęż ci zadać lekarstwo niepewne nawet dla najmłodszego z Twoich wojowników? Ramzes aż usiadł na łożu. Muszę być bardzo chory, zawołał. Kiedy ty, kapłanie, ośmielasz się dawać mi rady, milcz, spełnij, co mu kazał Leję przecież trzydziestoletni wnuk mój i następca horus. Egipty zaś nie może mieć władcy, który by nie dosiadł wozu i nie dźwignął oszczepu. Gdy kapłan drżącą ręką podał mu straszne lekarstwo, Ramzes wypił jak spragniony pije kubek wody. Potem zawołał do siebie najsłynniejszego astrologa z Kazał szczerze opowiedzieć, co tam pokazują gwiazdy. Saturn połączył się z Księżycem, odparł mędrzec. Co zapowiada śmierć członka twojej dynastii, Ramzesie? Źle zrobiłeś, pijąc dzisiaj lekarstwo, bo puste są ludzkie plany wobec wyroków. Które na niebie zapisuje przedwieczne. Naturalnie, że gwiazdy zapowiedziały moją śmierć, odparł Ramzes. I kiedyż to może nastąpić? Zwrócił się do lekarza. Przed wschodem słońca, Ramzesie, albo będziesz zdrów jak nosorożac, albo Twój święty pierścień znajdzie się na ręku horusa. Zaprowadźcie, rzekł Ramzes ścichnącym już głosem, horusa do sali faraonów. Niech tam czeka na moje ostatnie słowa i na pierścień, ażeby w sprawowaniu władzy ani na chwilę nie było przerwy. Zapłakał horus. Miał on serce pełne litości nad bliską śmiercią dziada, ale że w sprawowaniu władzy nie mogło być przerwy, więc poszedł do sali faraonu otoczony liczną zgrają służby. Uszedł na ganku, którego marmurowe schody biegły w dół aż do rzeki i pełen nieokreślonych smutków przypatrywał się okolice. Właśnie księżyc, przy którym tliła się złowroga gwiazda Saturn, złocił spiżowe wody Nilu. Na łąkach i ogrodach malował cienie olbrzymich piramid i na kilka mil wokoło oświetlał całą dolinę. Mimo późnej nocy w chatach i gmachach płonęły lampy, a ludność... Podtwarte niebo wyszło z domu. Po Nilu snuły się łódki, gęsto jak w dzień świąteczny w palmowych placach, nad brzegami wody, na rynkach, na ulicach, obok pałacu Ramzesa falował niezliczony tłum, a mimo to była cisza taka, że do chorusa dolatywał szmer wodnej trzciny i jękliwe wycie szukających żaruchien. Czemu oni tak się gromadzą. Spytał Chorus jednego z dworzeń, wskazując na niezmierzone łany głów ludzkich. Chcą w tobie, panie, przywitać nowego faraona i z twoich ust usłyszeć o dobrodziejstwach, jakie im przeznaczyłeś. W tej chwili, pierwszy raz o serce księcia uderzyła duma wielkości, jak ostromy brzeg uderza nadbiegające morze. A tamte światła co znaczą? pytał dalej Chorus. Kapłani poszli do grobu twej matki zefory, ażeby zwłoki jej przenieść do farańskich katakumb. W sercu Horusa na nowo zbudził się żal po matce, której szczątki zamił sierdzie okazywane niewolnikom. Srogi Ramzes pogrzebał między niewolnikami. Słyszę rżenie koni, rzekł Horus nasłuchując. Kto wyjeżdżał tej godzinie? Kanclerz, panie. Kazał przygotować gońców do twojego nauczyciela Jetrona. Horus westchnął za wspomnienie ukochanego przyjaciela, którego Ramzes wygnał z kraju za to, że w duszy wnuka i następcy zaszczepił od do wojen, a litość dla ucieśnionego ludu. Tamto światełko za Nilem? Tamtym światłem o Horusie odparł dworzanin. Pozdrawia cię z klasztornego więzienia wierna Berenika. Już arcykapłan wysłał po nią łódź faraońską, a gdy święty pierścień błysznie na twojej ręce, otworzą się święte drzwi klasztorne i powróci do ciebie stęskniona i kochająca. Usłyszawszy takie słowa, Horus już o nic nie pytał. Umilkł i zakrył oczy ręką. Nagle syknął z bólu. Co ci jest, Horusie? Pszczoła ukąsiła mnie w nogę. Odparł pobladły książę. Tworzanin przy zielonkawym blasku księżyca obejrzał mu nogę. Podziękuj Ozyrysowi, rzekł. Że to nie pająk, których jad o tej porze bywa śmiertelny. O, jakże marne są ludzkie nadzieje wobec niecofnionych wyroków. W tej chwili wszedł wódz armii i skłoniwszy się chorusowi powiedział. Wielki Ramzes, czując, że mu już stygnie ciało, wysłał mnie do ciebie z rozkazem. Idź do chorusa." Bo mnie niedługo na świecie i spełniaj jego wolę, jak moją spełniałeś. Choćby kazał ci ustąpić górny Egipt Etiopom i zawrzeć z tymi wrogami braterski sojusz. Wykonaj to, gdy mój pierścień ujrzysz na jego ręce. Poprzez usta władców, mówi nieśmiertelny Ozyrys. Nie oddam Egiptu Etiopom, rzekł książę, ale zawrę pokój, bo mi żal krwi mego ludu. Napisz zaraz edykt i trzymaj w garści konnych gońców, aby gdy błysną pierwsze ognie na cześć moją, polecieli w stronę południowego słońca i zanieśli łaskę Etiopom. I napisz jeszcze drugi edykt, że od tej godziny, aż do końca czasu, żadnemu jeńcowi nie ma być wyrywany język z ust jego na polu bitwy. Tak powiedziałem. Wódz upadł na twarz, a potem cofnął się, aby pisać rozkaz. Książę zaś polecił dworzaninowi znowu obejrzeć swoją ranę, gdyż bardzo go bolała. Trochę spuchła ci noga, chorusia, rzekł dworzanin. Cóż by się stało, gdyby zamiast pszczoły ukosił się pająk? Teraz wszedł do sali kanclerz państwa i skłoniwszy się księciu mówił. Potężny ranzes, widząc, że już mu się wzrok zaćmiewa, odesłał mnie do ciebie z rozkazem. Idź do chorusa i ślepo spełniał jego wolę choćby ci kazał spuścić z łańcucha niewolników, a lud obdarować wszystką ziemią, uczynisz to, gdy zobaczysz na jego ręce mój święty pierścień, bo przez usta władców mówi nieśmiertelny ozyrys. Tak daleko nie sięga serce moje, rzekł Horus. Ale zaraz napisz mi edykt, jako ludowi zniża się to dzierżawny i podatki o połowę, a niewolnicy Będą mieli trzy dni na tydzień wolne od pracy i bez wyroku sądowego nie będą bić kijem po żbietach. Jeszcze napisz edykt odwołujący z wygnania mego nauczyciela, Jetrona, który jest najmędrszym i najszlachetniejszym z Egipcjan. Tak powiedziałem. Kanclerz upadł na twarz. Lecz nim zdążył cofnąć się do napisania edyktów, wszedł arcykapłan. Porusie rzekł. Lada chwila wielki Ramzes odejdzie do państwa cieniów, i serce jego na nieomylnej szali zważy Ozerys. Gdy zaś święty pierścień faraonów błyśnie na twojej ręce, rozkazuj. A słuchać cię będę, choćbyś obalić miał cudowną świątynię Amona, bo przez usta władców, mówi nieśmiertelny ozers. Nie burzyć, odparł Horus, ale wznosić będę nowe świątynie. I zwiększać skarby z kapłańskim. Żądam tylko, abyś napisał edykt o uroczystym przewiezieniu zwłok mojej matki Zefory do katakum. i drugi edykt o uwolnieniu kochanej Bereniki z klasztornego więzienia. Tak powiedziałem. Mądrze poczyniasz, odparł arcykapłan. Do spełnienia Twych rozkazów wszystko już przygotowane. Edykty zaraz napiszę. Gdy ich dotkniesz pierścienie Faraonów, zapalę tę oto lampę, aby zwiastowała ludowi łaski, a twojej berenice, wolność i miłość. Wszedł najmędrszy lekarz z Karnaków. Porusia, rzekł. Nie dziwi mnie twoja bladość, gdyż ramzes, dziad twój już kona. Nie mógł znieść potęgi lekarstwa, którego mu dać nie chciałem. Ten mocarz nad mocarza, Został więc przy nim tylko zastępca arcykapłana, aby gdy umrze, zdjąć święty pierścień z jego ręki i tobie go oddać na znak nieograniczonej władzy. Ale ty bledniesz coraz mocniej, Horusia? dodał. Obejrzyj mi nogę, jęknął Horus, i upadł na złote krzesło, którego poręcze wyrzeźmione były formę głów jastrzębi. Lekarz ukląkł, obejrzał nogę i cofnął się przerażony. Spepnął. Ciebie ukąsił pająk bardzo jadowity. Miał żebym umrzeć? W takiej chwili? Spytał ledwie dosłyszalnym głosem Horus. a później dodał. Prędkoż to może się stać? Powiedz prawdę. Nim księżyc schowa się za tę otopalną, Ach tak, a Ramzes długoż jeszcze żyć będzie? Czy ja wiem? Może już nasąci jego pierście. W tej chwili weszli ministrowie z gotowymi edyktami. Kanclerzu, zawołał Chorus, chwytając go za rękę. Czy gdybym zaraz umarł, spełnilibyście moje rozkazy? Dożyj, się wieku twego dziada, odparł kanclerz. Lecz gdybyś nawet zaraz po nim stanął przed sądem Ozyrysa, każdy twój edykt będzie wykonany, byleś go dotknął świętym pierścieniem Faraonu. Pierścieniem! Powtórzył Horus. Ale gdzie on jest? Mówił mi jeden z dworzan, szepnął naczelny wódz, że wielki Ramzes już wydaje ostatnie tchnienie. Posłałem do mego zastępcę, odparł arcykapłan, aby natychmiast gdy ramzesowi serce bić przestanie, zdjął piersi. Dziękuję wam, rzekł Horus. Żal mi, ach jak żal, ale przecież nie wszystek umrał. Dostaną po mnie błogosławieństwa, spokój, częście ludu i moja Berenika odzyska wolność. Długo jeszcze? spytał lekarza. Śmierć jest od ciebie na tysiąc kroków żołnierskiego chodu, odparł smutno lekarz. Nie słyszycie, że nikt stamtąd nie idzie? mówił horus. Milczenie. Księżyc zbliżał się do palmy i już dotknął pierwszych jej liści. Miałki piasek cicho szeleścił w klepsydra. – Daleko? – szepnął Horus. – Osiemset kroków – odparł lekarz. – Nie wiem, Horusie, czy zdążysz dotknąć wszystkich edyktów świętym pierścieniem, choćby ci go zaraz przynieśli. – Podajcie mi edykty – rzekł książę nasłuchując, czy nie biegnie kto z pokojów Ramzesa. – A ty, kapłanie? zwrócił się do lekarza. – Mów, ile mi życia zostaje, abym mógł zatwierdzić. Przynajmniej najdroższe mi zlecenia. 600 kroków, szepnął lekarz. Edykt o zmniejszeniu czynszów ludowi i pracy niewolników wypadł z rąk korusa na ziemię. 500. Edykt o pokoju z Etiopami zesunął się z kolan księcia. Nie idzie kto? 400, odpowiedział lekarz. Orus zamyślił się i wpadł rozkaz o przeniesieniu zwłok Zefory. 300. Ten sam los spotkał edykt o odwołaniu Jeterona z wygnania. Jeście. Horusowy zsinały usta. Skurczoną ręką zrzucił na ziemię edykt o niewyrywaniu języków wziętym do niewoli jeńcom, a zostawił tylko rozkaz oswobodzenia Bereniki. Sto. Wśród grobowej ciszy usłyszano stuk sandału. Do sali wbiegł zastępca arcykapłana. Horus wyciągnął rękę. – Cud – zawołał przybyły. – Wielki Ramzes odzyskał zdrowie. Podniósł się krzepko z łoża i o wschodzie słońca. – Chce jechać na lwę. – Ciebie zaś, Horusie. – Dla znak łaski wzywa, abyś mu towarzyszył. Horus spojrzał gasnącym wzrokiem na Nil, gdzie błyszczało światło w więzieniu Bereniki. I dwie łzy, pawełzy, stoczyły mu się po twarzy. – Nie odpowiadasz, Horusie? spytał zdziwiony posłaniec Ramzesa. Czyliż nie widzisz, że umarł? Pepnął najmędrszy lekarz z Karnaku. Patrzcie, tedy, że marne są ludzkie nadzieje wobec wyroków, które przedwieczne, ognistymi znakami, wypisuje na niebie.